Hejka, tu Kamykos. Zapraszam Was dzisiaj na grę, jedną z gier z, z Robloxa. Nie wiem, wybrałem już ją sobie, to jest e, ucieczka z więzienia, Jail Break. I nie wiem, co tu się robi. Znaczy wiem mniej więcej, bo kiedyś, kiedyś ktoś mi pokazywał, jak to się gra. E, wiem, że tu trzeba wybrać postać na początek. E, także weźmiemy chyba sobie, będziemy więźniem. Skoro mamy być ucieczka z więzienia, no to będziemy więźniem. Aha, jestem tutaj na wybiegu jakimś. Dobra. Słuchajcie. Czy to jest coś to z tym policjantem, że ten gruby taki policjant był i... A, chyba coś takiego. Tu się wejść nie da. Jak ja mam stąd uciec? Na ławce mam siedzieć? Hmm. Czy ja mogę tu coś wziąć? Stąd? O, studzienka jest. O, o, o. Okej. Uciekamy przez studzienkę. W ściek wpadłem. O fuj. O fuj. Nie wiem, chyba pójdę w tą stronę. A, tu chyba się... Jakiś kolega tu jest za mną. Co on tutaj mi... Co on mi tutaj daje? Ej! On mnie złapał. O nie, no to... Ale o co tu chodzi? Jestem... Jestem w więzieniu? To był policjant? Mhm. Dobra. Z kibelka coś spróbuję. Tutaj tego nie. Wsadził mnie do paki. Ej, wypuśćcie mnie, ja nic nie zrobiłem, ja tylko chciałem uciec. Hmm. Wypuścili mnie, dobra, okej. Słuchajcie, tu są jakieś strzałki, to lecę tymi strzałkami. Tu mnie nie wpuści, dobra. Tu mnie wypuszczą. Bardziej poszukiwani. To jest tak biegam po więzieniu? Okej. Jestem w jakiejś sali tutaj z jedzeniem. Tu wejść nie można. Hmm. Tu jest jakiś, tu jest coś na zewnątrz. Dobra, słuchajcie, a te takie ludziki... Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli znacie tą grę. No tu sobie mogę biegać, rozumiem, bo tutaj jakby nie...
Nie ma problemu, no bo co? Odwiedzający. Okej. Aha, dobra, muszę znowuż wejść. Tam jakiś na pomarańczowo się świeci. To na pomarańczowo to jest policjant, czy kto to jest? Tu mam jakieś różne umiejętności. Widzę. Dobra, uciekam ściekami, no trudno. Nie wiem, gdzieś tu, do, gdzieś tu może dojdę. To są jakieś wyjścia. Mam nadzieję, że się nie wracam z powrotem do więzienia. Ej, ale to mnie, to mnie tutaj pcha w jakąś stronę. Dobra, jedna, druga. Danger, danger? Uuu. Okej. Sygnały słychać policyjne, no ale to nie po mnie chyba, nie? To to jest więcej więźniów. Hmm. To tu mam iść, tu pójdziemy. Słuchajcie, przejdziemy dalej. Tu jest drabinka, dobra, idziemy drabinką do góry, to może jest wyjście. Okej. Gdzieś wyszedłem. Jestem gdzieś... Jestem poza więzieniem, wow. Co teraz? Hmm. Tylko właśnie nie wiem, co to te zielone ludziki i pomarańczowe znaczy. Pomarańczowe to znaczy, że to są chyba... To są też zły przestępcy, prawda? A zielone to są policjanci. A, teraz muszę obrabić. Kasę trzeba zdobyć jakąś. Dobra, czekajcie, słuchajcie. I mamy kasy. Mamy samochód? Free, camo. A, mamy samochód. Mhm. Camaro, ale ładny. Kolor mi się nie podoba, ale samochód, jak to jest samochód, to jest fajny. Dobra, jedziemy samochodem i trzeba obrabować jakiś bank, tak? Rozumiem. Albo coś tutaj zrobić. Żeby mieć kasę na jakieś inne rzeczy. Jakieś mieszkania tu są. Aha, to wprowadź sterownik. Trzeba ukraść na sprzedaż. Nie można iść tu i ukraść czegoś tak, o? Nie? Nie wejdę tu, nie puści mnie? Hmm. Nie wiem, ja tutaj... Ja się cieszę, że uciekam w ogóle z tej... Nie wiem, tylko co ja tu mam robić teraz? Znaczy wiem, co mam robić, no muszę, to jest... Jestem przestępcą, no to wiadomo, co przestępca robi, ale...
Nic, nic szyny tu popełniać, ale nie ma gdzie. Na razie tu sobie pojadę na wieś. Tu jest jakiś garaż chyba, co? O, się wejść nie da. Eee, e, e. Tutaj coś jest, słuchajcie. Wjechałem do jakiejś podziemnego schronu. Okej. I kolektor. A, tu się oddaje różne te z przestępstwa rzeczy. Dobra. To już teraz wiem. Kupiłem sobie, znaczy wziąłem sobie jakiś inny biały auto. Ładniejszy kolor ma, to takie samo jest. O, to. Otwieraj się, dobra. Idziemy na miasto. Czy tu jest jakaś mapa? Mapa by się przydała. E. Idziemy w pole. Tu jakaś baza jest? Co to jest? Tak, baza amerykańskiego wojska. To pewnie broń można zdobyć, co? Słuchajcie. Jak tam wejść? Przez płot? Nie, przez płot się nie da. Przez płot się nie da. No tu jest niby jakiś wjazd, ale jest brama, jest zamknięte. Dobra, jedziemy to dookoła, na pewno jest jakieś lotnisko. Jakiś kwiatek. Co to jest? Słuchajcie, kaktusy tu rosną. Helikopter, ouu, ale fajnie. Można tam pewnie helikopterem sobie polatać. Dobra, ale ja... Ja chyba nie polatam. Tu coś jest to zielonego. Co to jest to zielonego na horyzoncie? Czy to jest policjant? Nie można wejść do domu na przykład kogoś obro-, o, tu coś jest, słuchajcie. Trading Hub. Można handlować tutaj, tak? Trading Hub. O, dzień, nastał dzień. I co tutaj się robi? Mhm, to gdzieś tam można coś handlować. No nie, ja nie mam pieniędzy, muszę pierw zdobyć pieniądze, tylko nie wiem jak. Nie wiem jak, to jest jakiś holownik. Dobrze. Co tu jeszcze mogę zrobić, słuchajcie? Tu zrzuć gotówkę, to za Robloxy.
Mhm. Zmiana zespołów to na pewno nie chcę. A, to mogę sobie kolory zmienić. Okej. O, jaki balon ładny. Pięknie. Pięknie. Wjechałem w... Za to nie ma punktów żadnych. Porozwalać trochę tutaj. Słuchajcie, gdzie tu jest jakiś... A tu jest jakaś mapa? Bo jest mapa. Okej, dobra, to czekajcie, zatrzymam się. Zobaczymy mapę. Gdzie ja jestem? Tu jest miasto. Add waypoint. Tu jest więzienie, tu jest miasto. Crater City. Add waypoint. Eee, pojedziemy do tego miasta. Dobra, to już przynajmniej wiem coś więcej. Pokazuje mi, gdzie mam jechać teraz. Tam było mało ludzi, także tam do tego miasta... Daleko to miasto jest, ale... Co to, jakieś namioty na plaży? E, parasole. Okej. Parasole. I jest miasto chyba, co? Słuchajcie. Idziemy z plaży. Idziemy tutaj drogą. Jesteśmy w mieście. Garaż. Widać, że tu jest jakiś garaż. A ja chcę jakiś bank, albo sklep, albo coś tam robić. Tu jest, czy to jest moje, moja facjata na tym? No tak. Ciekawe, ciekawe. Dobra, słuchajcie, tutaj są jakieś... Sklep z bronią. Sklep z bronią. Można wziąć ze ściany, tak sobie leżą te broń na ścianie. Okej. Okay. Okej, mogę wziąć tylko taką. Pistolet, dobra, ale już pistolet mam. C cztery. Też weźmiemy. Granaty. Też weźmiemy. I co tu? A tu za pieniążki, ale pieniążków tego chyba nie... O, kupiłem. Okej. Jest dobrze, mam broń. C cztery. Latarkę. Granat i latarkę. Tu jest mój waypoint. Tak, tu jest mój waypoint. Hmm. O, tam coś ciekawego jest. No dobra, to skoro już mam chociaż broń. dwa tysiące. O, jestem tutaj. Nawet na jakimś liście się pojawiłem. A już mnie wyprzedzili. Dobra, mam broń, chociaż to jest coś. E, tu jest jakiś sklep, czy co to jest?
No, zobaczymy. Oddawać kasę. Oddawać kasę. No, nie można tu wejść. Hmm. Było za proste, bo tam bym wziął broń, a tu bym od razu ukradł. A, tu można kupić budynek, okej, ale to ja nie mam pieniędzy. Dobra, pojedziemy gdzieś, tu jest bank. No jak? Jak mogłem nie zauważyć tego napisu? Hm. Idziemy do banku, słuchajcie. Obrobić bank. Dobra, słuchajcie, jak tu jest bank. No, wywrócę, wykręcenie, no. No co on tak jedzie jakoś? O, dobra. Bank. Bank, bank, bank. Ale bank jest na dole. Słuchajcie, to by musimy tak zjechać, żebyśmy mieli jak uciec. O, a tam samochód jakiś fajny stoi, taki jeep. A, fajny jeep. Przez plażę. Plażą zwiejemy najwyżej, nie? To jest jakieś lotnisko, samolotem można lecieć. Eee. O, przejechałem. Myślałem, że to woda. Okej, okej. Stawimy sobie samochód do ucieczki. Tu jest mm, samochód konwojowy. Okej, idziemy do góry. Bawimy się do banku. To jest dobry plan. No, mam ładunek wybuchowy, to w sumie mógłbym podłożyć ładunek, wywalić ścianę i wleźć do środka. O, coś tu znalazłem. Czy to nie jest jakiś do latania? Jetpack, ta, kupić za pięćdziesiąt tysięcy. Ja sobie mogę kupić. O, pociąg jedzie z przestępcami. A jak mam podłożyć ten ładunek? A, E, okej, dobra. To na razie nie, zejdźmy sobie z drabinką. Yy, okej. Nie wiedziałem, że można spadochron rozłożyć. Hmm. Zaraz, zaraz. Przydałoby się, przydałyby się dwa te. Też nie może mnie, nie chce mnie wpuścić. Mhm. To nie mogę przebić. Gdzie tu jest wejście do tego? O.
To jest wejście do tego banku. Do wejścia banku nie ma. Dobra, a jakbym podłożył ładunek? Tutaj? Może na drzwi. Wybaczcie, że ja tak ten, ale no ja po prostu nie znam się na tej grze i byłoby mi... No dobrze, ja nie chcę wejść, tylko chcę podłożyć ładunek. Dobra, a może ten. Napiszcie mi w komentarzach. Dobra, się przeładowało przynajmniej. Jest bankomat. Słuchajcie, jest bankomat. Może tu da radę podłożyć ładunek. No nie, nie można. Mam tylko detonator, a ładunków nie mam. Hmm. A jak? Ej. Nie mogę jechać autem? A co się stało? Co się stało? Nie ma, nie ma paliwa. Jest kasa. Słuchajcie, jest kasa. Pojawiła się ikonka kasy. No dobra, ale jak ja tam wleźć mam? No, no była kasa. No. Nie mam kompletnie pomysłu, jak tu wleźć do tego banku. Otwierać. Key required. Otwierać. Aha. Aha. Kod muszę podać. Kamykos. Może zadziała. Nie. Roblox. Mhm. Tam jakieś pieniądze, a nie wiem. O, jest, kasa była. No otwierać. O, gościu ukradł. Jak on to zrobił? Ukradł kasę. Ej, no ja też chcę. Dobra, jak to wyłączyć? Pojawiło mi się coś tutaj. Dobra, biegniemy. Jezu, zobaczymy, słuchajcie. Mhm.
Po, podłóż dynamit, okej. No co jest? Czemu to nie wybucha? Wybuchło? Mogę uciec. Chyba. O, o, lasery. Ej, taki jest alarm włączony. Się nie da skakać. A tu jest wejście? Czy jestem w banku? Nie. Dołączyłeś do rabunku. No super, dołączyłem, tylko że chcę mieć z tego jakąś kasę. Ale jakieś wejście tajne. A, chcę tę kasę zarobić. O. No ja bym chciał pieniążki. Mhm. Dobra, tam był skarbiec. I co, to nie wyjdzie teraz? Tak, no to wygląda. Utknąłem tu. Będę musiał od środka otworzyć. Czy ta kasa się tu pojawia jakoś tak losowo? No, otwieraj się. Nie da się otworzyć tego. Tu jest ściana. Tylko mam wyjść. No, wybuchło tu coś. To było głupie. No tak, i jestem w jakichś podziemiach teraz. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Proszę, jeżeli wam się podobało, to możecie napisać w komentarzach, co tutaj najlepiej zrobić. Na razie nie udało mi się nawet kasy, ale broń zdobyłem, to już było coś. Uuu, to mu broń z samochód z tym, z działem. A, no tak, za darmo nic nie ma, trzeba zapłacić. Crime bossem trzeba być. Okej, zostawcie komentarz, tak jak powiedziałem. Jak wam się podoba moje filmiki, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie, dacie subskrypcję, żeby móc oglądać więcej materiałów. No i to tyle. Trzymajcie się, na razie, hej, papa.